Zachowując oryginalne wypowiedzi, opowieść o Ewie Bilan-Stoch i Kamilu Stochu ukazuje ich jako wzór zgranego małżeństwa, które cieszy się szacunkiem i poparciem ze strony bliskich oraz rodziny. Bronisław Stoch, ojciec Kamila, w wywiadzie dla WP Sportowe Fakty wyraził swoje zadowolenie z małżeństwa syna, podkreślając, jak ważne jest wzajemne wspieranie się w związku. My też bardzo się cieszymy ich małżeństwem. To bardzo ważne, aby para się wspierała i pomagała sobie w trudniejszych chwilach. Cała rodzina ma bardzo dobry kontakt z Ewą. Ewa Bilan-Stoch, choć mogłaby być bardziej obecna w mediach, wybiera skupienie się na działalności w mediach społecznościowych, gdzie dzieli się momentami ze swoim życia z Kamilem, oraz na akcjach pomocowych. Jej decyzja o unikaniu medialnego zgiełku i zaangażowanie w działania charytatywne za wschodnią granicą pokazują, że wybiera aktywności zgodne ze swoimi wartościami i pasjami. Kamil Stoch, w rozmowie z WP, wyraził swoje uczucia dotyczące działań Ewy, mówiąc o obawach, ale jednocześnie o dumie. Oczywiście, że się boję. Ale tak samo Ewa boi się o mnie, kiedy ja jadę na zawody. Kochamy się, więc się o siebie martwimy. Natomiast w pełni ufam, że działania, jakie podejmuje, nie wiążą się z podejmowaniem zbędnego ryzyka. Jestem bardzo dumny z tego, co robi Ewa, dodaje mi to wiele sił i energii. Te wypowiedzi razem tworzą obraz związku opartego na wzajemnym wsparciu, zaufaniu i wspólnych wartościach, co jest szczególnie istotne w kontekście życia publicznego i osobistego. Ewa i Kamil Stoch, mimo wyzwań i presji związanej z byciem w centrum uwagi, demonstrują, jak można łączyć życie osobiste z zaangażowaniem zawodowym i społecznym. Ewa Bilan-Stoch to postać wielowymiarowa i dynamiczna, zajmująca się wieloma aktywnościami. Oprócz roli menedżerki swojego męża, Kamila Stochem, prowadzi również własny biznes, markę produkującą czapki i odzież, oraz klub sportowy dla narciarzy. Ta różnorodność zajęć świadczy o jej przedsiębiorczości i zdolnościach organizacyjnych. Jednak za tą aktywnością kryje się też historia niespełnionych marzeń i wyzwań. Ewa miała ambitne plany rozwijania kariery sportowej w judo, ale jej marzenia zostały przerwane przez poważną kontuzję. W rozmowie z Onetem, Ewa wyznała, jak bardzo żałuje tego, że jej sportowa kariera potoczyła się inaczej niż planowała. Tęsknię, ale jestem po 3 operacjach kolan. Mogę ćwiczyć w domu na macie, jednak treningi w sali odpadają. Poświęciłam dla sportu wiele lat, więc to normalne, że pojawia się czasem tęsknota. Nawet mi się śni nieraz, że startuję w zawodach i nadal walczę.
Niestety, to tylko sny, powiedziała Ewa. Mimo tych przeszkód, Ewa nie poddała się i znalazła nowe ścieżki do realizacji swoich pasji i talentów. Jej zaangażowanie w różne projekty, zarówno biznesowe, jak i społeczne, pokazuje jej siłę i zdolność do przekształcania trudności w nowe możliwości. Ewa Bilan-Stoch stanowi inspirację, pokazując, że nawet po stracie możliwości realizacji pierwotnych marzeń, można odnaleźć nowe kierunki i sens życia. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.